Historię Polski można poznawać na szkolnych lekcjach lub w muzeum. Jest też znacznie ciekawszy sposób dla młodych osób. Gra miejska to połączenie harcerskich podchodów i popularnych gier R P G. Dziś planszą była Łódź, a uczestnicy gry Krok w niepodległość mogli poczuć się jak ich rówieśnicy, którzy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku dowiedzieli się, że po stu dwudziestu trzech latach Polska wróci na mapę Europy.
W całej Łodzi organizatorzy zlokalizowali siedemnaście zadań, które wykonać, które pominąć. Strategia należała do każdej z grup.
Wszystkie punkty zaliczyć oczywiście. Nie wiem jeszcze, jak to zrobimy, ale mam nadzieję, że się uda.
Plac Wolności. W dawnym kanale, dzisiaj nazywanym Dętką, ukryta została pieczątka, którą pierwszy prezydent Łodzi Aleks Rżewski parafował dokumenty.
Dawaj, biegniemy, dawaj, Lenia. Biegnij, biegnij, biegnij.
Za swoje zadanie otrzymujecie dwa punkty. Dostajecie naklejkę do książeczki wojskowej.
A to już kolejne zadanie, w którym trzeba było wykazać się pomysłowością.
Grupa harcerzy ma za zadanie ukryć gryps w tym pomieszczeniu, po czym wchodzi do niego celnik, który ma wprowadzić za chwilę byłego legionistę. I w momencie, jeżeli znajdzie celnik ukrytą wiadomość, grupa dostaje jeden punkt, jeżeli nie odnajdzie, dostaje dwa albo trzy punkty.
Młodzież z czerwono-białymi opaskami spotkać można było w całej Łodzi. Pomiędzy Placem Wolności a Placem Niepodległości jeździł zabytkowy tramwaj, z którego uczestnicy gry kolportowali ulotki ze schematem linii tramwajowych z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Podczas gry młodzież poznawała historię Polski i Łodzi.
Czyli przypominania sobie tych momentów w historii Polski, które były dla niej chwalebne, które były radosne i, i też takiego e, odważnego niesienia patriotyzmu w przyszłość, to znaczy nie tkwienia tylko w jakichś starych schematach, ale odkrywania nowych form, w jakich możemy ukazywać ten patriotyzm.
Krok w niepodległość to kolejna gra miejska zorganizowana przez Stowarzyszenie Topografie. Wzięło w niej udział dwieście pięćdziesiąt osób.